Siemanko, z tej strony Piwna Japa. Obecnie znajdujemy się na zielonych trybunach poznańskiej Malty, ale już za parę dni będziemy znajdować się na zielonych trybunach warszawskiej Legii. Dlaczego tam? piętnasta edycja Warszawskiego Festiwalu Piwa to jest powód, dla którego się właśnie tam spotkamy. A dlaczego warto się wybrać do Warszawy i właśnie tam trafić? O tym dowiecie się w tym materiale. Warszawski Festiwal Piwa to przede wszystkim topowe polskie browary. Yy, najważniejsi, najwięksi, najlepsi gracze na polskim rynku. Yy, wiele browarów szykuje się tylko i wyłącznie na ten festiwal. Yy, przygotowują sztosy piwa limitowane, wyciągają piwa zapomniane z piwniczek. Yy, no i mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo premier. Yy, poza tym na parterze strefa nowych browarów, browarów, które nie debiutowały wcześniej w Warszawie, browarów, które są mniej znane. Yy, właśnie tam jest okazja się z nimi poznać i spróbować ich piw. Być może dzięki temu trafią one szerzej do innych miast także niż tylko Warszawa. A może będziecie chcieli mieć je w swoich lokalach, jeśli takowe prowadzicie. A co jeszcze czeka na Was na Warszawskim Festiwalu Piwa? Mnóstwo atrakcji, przede wszystkim scena główna, na której rozmowy, wystąpienia, konkursy, druga olimpiada sensoryczna, w której naprawdę warto wziąć udział i sprawdzić swoje możliwości sensoryczne. Harpagan Cup, test czy konkurs zawody w jedzeniu ostrych rzeczy na stoisku browaru Gryfus. Bardzo ważna rzecz, która odbędzie się w sobotę, czyli licytację sztosów piw limitowanych na cele charytatywne. Oczywiście całe środki są przenoszone. W tym roku także znajdzie się taki mały setbox ode mnie, od Piwnej Japy, którą też wrzucę na ten szczytny cel. A poza tym tak, super selekcja jedzenia, żeby się posilić w trakcie tak wyczerpującego festiwalu, jakim jest, jakim jest Warszawa. Poza tym strefa gier, relaksu, fliperów, najróżniejszych gier elektronicznych, na których naprawdę można spędzić sporo czasu, albo wysłać tam swoje pociechy, które zabieracie ze sobą, bo nie macie ich jak w domu inaczej i z kim zostawić. Akcja prosportowa, czyli wybiegaj browarka, zachęcająca do ruchu, a jednocześnie też, żeby właśnie ludzi zmotywować, że nie samym piwem człowiek tam żyje, tylko także aktywnością. Ale przede wszystkim przyjeżdżamy na Warszawski Festiwal Piwa, tak jak na każdy inny, żeby spotkać się z ludźmi, żeby z nimi móc porozmawiać, zbić piąteczki. To są miejsca, które łączą ludzi z różnych końców Polski. To są... Ale jeśli ludzie, no to wróćmy na koniec do tego, czym jest festiwal, czyli do piwa. Będzie też mnóstwo masterclassów, spotkań z piwowarami, z osobami, które zaprezentują, pokażą, jak degustować ich piwa, wyciągną także limitowane rzeczy. Do tych wszystkich rzeczy, jak masterclassy, jak sam festiwal, jak inne gadżety, które są festiwalowe, link do biletów znajdziecie w opisie do tego filmu, załączę tam. No a możecie się także spodziewać na dniach piwnego przewodnika, tego, co warto wypić na festiwalu, tego, na co warto zwrócić uwagę, no i tego, czego sam będę szukał. A jeśli nie chcecie czekać, no to tutaj wysunie się albo tutaj link do tego materiału. Trzymajcie się, a ja idę łapać pociąg. Na razie.
Ale jeszcze jest jeden P S do tej y, zapowiedzi. Pani operator jeszcze nie podjęła decyzji, czy przyjedzie, czy w ogóle się pojawi, czy pojawi się na jeden dzień. Więc jeśli chcecie ją zobaczyć, zbić z nią piąteczki, wypić z nią piwko, no to dajcie znać w komentarzach, yy, dajcie łapki w górę, a ona pewnie zrobi wam niespodziankę i przyjedzie, być może, na festiwal. Pa, pa!